Na zegarze 22:05 to oznacza, że rozpoczynamy program Polonia 24. Grzegorz Miśtal, witam i zapraszam. A oto co dziś przygotowali dla Państwa nasi reporterzy. Bunt grupy Wagnera.
System polityczny pokazuje swoją kruchość, siła militarna pęka.
Spotkanie premierów Grupy Wyszehradzkiej.
Na najbliższej Radzie Europejskiej ja zaproponuję, w jaki sposób polityka migracyjna w Unii Europejskiej powinna być konstruowana.
Zrabowane dzwony wróciły do Polski.
To ważne wydarzenie do leczenia ran wojny.
Putin chciał zostać carem, a stoi przed widmem nowej rewolucji, mówią eksperci o możliwych skutkach trwającego 36 godzin buntu grupy Wagnera. W piątek jej szef Jewgenij Prigożyn zakwestionował racjonalność wojny na Ukrainie i zapowiedział marsz na Moskwę. W sobotę przed północą najemnicy wycofali się z zajętego wcześniej Rostowa nad Donem.
Zbrodniarz obrócił się przeciwko zbrodniarzowi. Putinowi udało się zapanować nad rebelią, ale z tej konfrontacji wyszedł mocno osłabiony.
Potwór, którego stworzył Putin, teraz go gryzie. System polityczny pokazuje swoją kruchość, siła militarna pęka.
Zachód uważnie śledził wydarzenia w Rosji. Stanowisko NATO od początku było spójne.
Wydarzenia z ostatniego weekendu to wewnętrzna sprawa Rosji i kolejna demonstracja wielkiego strategicznego błędu, jaki popełnił prezydent Putin, dokonując nielegalnej aneksji Krymu i wojny z Ukrainą.
Na mocy porozumienia, którego architektem ogłosił się dyktator z Mińska, najemnicy z grupy Wagnera i ich szef mieli trafić na Białoruś, a to już zła wiadomość dla Ukrainy.
Gdziekolwiek pojawi się grupa Wagnera, następuje śmierć, zniszczenie i wyzysk. Zdecydowanie i nieustępliwie koncentrujemy się na Ukrainie, upewniając się, że ma to, czego potrzebuje, aby się bronić i odzyskać terytorium zajęte przez Rosję.
Dzień po zakończeniu puczu los Prigożyna nie jest znany. W nagraniu dźwiękowym zamieszczonym w internecie zapowiedział dziś, że od 1 lipca grupa Wagnera przestanie istnieć.
W Bratysławie spotkali się premierzy państw Grupy Wyszehradzkiej. Szefowie rządów omówili sprawy gospodarcze i te związane z naszym bezpieczeństwem. Jednym z głównych tematów była przymusowa relokacja migrantów.
Bezpieczeństwo i współpraca gospodarcza zdominowały spotkanie szefów rządów państw Grupy Wyszehradzkiej w Bratysławie.
Poruszyliśmy kwestie związane z gospodarką europejską, gospodarkami naszych krajów, przemysłem i sprawami energetycznymi.
Rozmawialiśmy też o planie Europejskiego Zielonego Ładu, ale też o odbudowie finansów publicznych po kryzysach.
Szefowie rządów omówili również stanowisko przed najbliższym unijnym szczytem. Gorącym tematem pozostaje stanowisko negocjacyjne Rady Unii Europejskiej w sprawie przymusowej relokacji uchodźców.
Grupa Wyszehradzka powstała, aby pomóc wspólnie realizować nasze interesy w ramach Unii Europejskiej. Rozmawialiśmy dziś o problemie migracji. Stanowisko Węgier w tej sprawie pozostaje niezmienne.
Tylko Polska i Węgry głosowały przeciw tej decyzji.
Nie zgadzamy się na żadne kontyngenty, na żadne kwoty, na żadne przydziały migrantów i bardzo jasno to artykułujemy, że Europa musi mieć mechanizmy obrony przed migracją zewnętrzną.
Szczyt Rady Europejskiej rozpocznie się w czwartek.
Dzwony pokoju dla Europy to projekt służący pojednaniu. Delegacja z niemieckiej diecezji Rotenburg-Stuttgart zwróciła skradzione podczas II wojny światowej kościelne dzwony. Te trafiły do trzech parafii w województwie warmińsko-mazurskim.
Wykonany w 1719 roku przez gdańskiego ludwisarza dzwon kościoła w Straszewie wrócił do domu. To efekt akcji Dzwony dla pokoju.
Nasze zbliżenie stało się możliwe dopiero po 1990 roku. Teraz, gdy na terenie Ukrainy panuje wojna, jest ono ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej.
Po kradzieży przez hitlerowców dzwon przez ponad 80 lat przebywał na terenie parafii Rotenburg-Stuttgart.
To ważne wydarzenie dla tej społeczności lokalnej w Straszewie, ale ważne też dla jakiejś normalizacji relacji wzajemnych, do leczenia ran wojny.
A tych ran pozostawionych przez nazistowskie Niemcy jest znacznie więcej. Przykładami są skradzione dzwony z Fromborka czy parafii w Żegotach, które również wróciły na swoje miejsce.
On jeszcze pochodzi z poprzedniego kościoła w Żegotach, a więc jest to taki historyczny moment i taki bardzo podniosły.
I na tym się nie skończy. Diecezja rotenburska chce przekazać w sumie ponad 50 dzwonów pochodzących z 40 parafii w Polsce i Czechach. Według historyków podczas II wojny światowej przetrwał zaledwie co piąty ze 100 tysięcy zrabowanych dzwonów. Większość z nich została przetopiona na broń dla III Rzeszy.
Oglądają Państwo polonijny serwis informacyjny. Sprawdźmy, co jeszcze przed nami. Niezwykłe pamiątki po Benedykcie XVI w Bydgoszczy.
Papież w testamencie zapisał nam te wszystkie dary.
Polska na wakacje, ale ta nieznana.
Rekomendujemy takie miejsca, które są nieoczywiste.
Na terenie wojskowych zakładów motoryzacyjnych w Poznaniu powstanie centrum, w którym obsługiwane będą amerykańskie czołgi Abrams. Umowę w tej sprawie podpisali dziś przedstawiciele Polskiej Grupy Zbrojeniowej i firmy General Dynamics Land Systems.
Podpisana dziś umowa otwiera nową kartę współpracy militarnej Polski i Stanów Zjednoczonych. Już niebawem czołgi Abrams będą serwisowane w Polsce.
Tu w Poznaniu będziemy mogli w pełnym zakresie przekazać siłom zbrojnym zdolności serwisowe, które pozwolą utrzymywać polski sprzęt, polskie czołgi w należytym stanie technicznym.
W perspektywie rozwoju centrum jest serwis jednostek sprzętu również spoza naszego kraju.
W drugim kroku sprzęt amerykański, a w trzecim kroku sprzęt będący w innych państwach europejskich.
Porozumienie ze stroną amerykańską udało się osiągnąć dzięki wieloletniemu doświadczeniu w zakresie serwisowania ciężkiego sprzętu pancernego i gąsienicowego, jakim dysponuje poznańska spółka.
Już podczas pierwszego spotkania nasze zespoły znalazły wiele możliwości współdziałania. Dodatkowo mówimy o podobnym sposobie pracy i wartościach. Myślę, że to będzie bardzo owocna współpraca.
Pierwsze zamówione dla Polski Abramsy w wersji M1A1 mają dotrzeć do naszego kraju w tym tygodniu.
Kolejne tysiące metrów okupowanego terytorium odbite z rąk rosyjskich. To efekt działań ukraińskich żołnierzy, którzy przesuwają się od południa i północy w kierunku Bachmutu. Według Kijowa tylko w ubiegłym tygodniu na linii frontu w obwodzie donieckim doszło do ponad 250 starć bojowych.
To jedno z nich. Na przedmieściach Bachmutu żołnierze III Brygady Armii Ukraińskiej, weterani byłego pułku Azow, mozolnie przesuwają się metr po metrze do przodu. Przy wsparciu z zaplecza frontu.
Ostatni tydzień był bardzo napięty, ponieważ nasza piechota przebija się przez linię wroga. Pomagamy im i osiągamy sukcesy, niewielkie, ale jednak.
To polowy szpital w mieście Czasiw Jar, położonym zaledwie 10 kilometrów od linii frontu. Joda przed wojną pracował jako lekarz rodzinny. Teraz ratuje rannych żołnierzy.
90% obrażeń to efekt trafienia odłamkami granatów, ale mam też żołnierzy rannych w ostrzale czołgów. To są zdecydowanie najgorsze sytuacje.
Tych, którzy nie będą w stanie wrócić na front, wkrótce zastąpią nowi, świetnie przeszkoleni żołnierze.
Ja i moi koledzy nigdy wcześniej nie byliśmy na wojnie. Przygotowujemy się. Jeśli nasz dowódca powie, że musimy iść, to pójdziemy.
Morale żołnierzy rośnie wraz z każdym metrem terytorium odbitym z rąk Rosjan.
Otwórzcie się na świat, mówią przedstawiciele brytyjskiej Polonii i zachęcają specjalistów znad Wisły do pracy w międzynarodowych projektach. Nie ma się czego obawiać, dodają i oferują swoje wsparcie.
Polscy inżynierowie, znani jako jedni z najlepszych na świecie, to właśnie ich brytyjska Polonia zachęca do pracy na międzynarodowym rynku.
Tylko oni w pierwszej kolejności muszą się na to otworzyć, między innymi Polska Izba Inżynierów Budownictwa.
Wiadomo, że na przeszkodzie stoi obawa przed nieznajomością procedur, ale pomocą służy Stowarzyszenie Techników Polskich w Wielkiej Brytanii. Działa od ponad 80 lat.
Gromadzili polskie pamiątki i pielęgnowali polską kulturę, historię, zasoby, artefakty.
Ale z drugiej strony pięknie potrafili żyć w społeczeństwie wielokulturowym tu, angielskim, Wielkiej Brytanii.
To z kolei miejsce, które łączy wszystkich Polaków starej i młodej emigracji. Polski Ośrodek Społeczno-Kulturalny.
Jak razem tak się złączymy, to naprawdę jest bardzo potężne właśnie złączenie dla Polski też, bo to wtedy przekazuje taki polski portal, można powiedzieć, dla polskiej kultury.
Zwłaszcza, że liczba Polaków żyjących na wyspach przekracza 1 milion osób.
To wyróżnienie za wybitne osiągnięcia naukowe i badawcze. Na Uniwersytecie Warszawskim wręczono nagrody imienia Benedykta Polaka. Tym razem trafiły one do polskiej botanik profesor Marty Kolanowskiej oraz do litewskiego historyka profesora Rimvydasa Petrauskasa.
Nagroda imienia Benedykta Polaka to wyjątkowe wyróżnienie dla osób zajmujących się szeroko pojętą nauką. Przyznawana jest w dwóch kategoriach.
Dla Polaka za wybitne osiągnięcia badawcze, eksploracyjne wykonywane czy dokonywane we współpracy międzynarodowej, w wymiarze międzynarodowym, może tak określmy, a dla cudzoziemca za podobne osiągnięcia we współpracy z Polakami.
Podczas dziewiątej edycji konkursu nagrodzono m.in. botanik profesor Martę Kolanowską, która wzięła udział w ponad 20 ekspedycjach tropikalnych i odkryła 370 wcześniej nieznanych gatunków orchidei.
Organizujemy wyprawy na Marsa jako ludzkość, a troszeczkę zapominamy o tym, że dalej mamy dużo do zrobienia tutaj na Ziemi i faktycznie odkrycie tej bioróżnorodności. Także bardzo istotne jest dla mnie to, że ktoś dostrzegł tą potrzebę i mój wkład w te badania.
Kolejnym nagrodzonym został rektor Uniwersytetu Wileńskiego profesor Rimvydas Petrauskas, autor prac prezentujących nowe spojrzenie na dzieje Wielkiego Księstwa Litewskiego i czasy Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Wyróżniono również pracownika Mongolskiego Uniwersytetu Edukacyjnego za polsko-mongolską ekspedycję na pustyni Gobi.
Więcej na ten temat w rozmowie Polonii 24 naszym gościem będzie profesor Tomasz Szram, członek kapituły Nagrody imienia Benedykta Polaka. Podkreślał, że jest dumnym polskim Żydem. Szewach Weiss był politykiem, przewodniczącym Knesetu i ambasadorem Izraela w Polsce. Głośno mówił o potrzebie zgody pomiędzy naszymi narodami. W Kołobrzegu odsłonięto tablicę ku jego czci.
Tablicę odsłonięto w 20. rocznicę pierwszych dni tolerancji, które zorganizowała społeczność liceum imienia Mikołaja Kopernika w Kołobrzegu. W 2003 roku Szewach Weiss przemawiając mówił o pojednaniu.
Mam wrażenie, że to wy, uczniowie, nauczyciele szkół w Kołobrzegu i Raananie, robicie znacznie lepszą robotę dla budowania mostów między naszymi społeczeństwami niż my.
Szewach Weiss urodził się w 1935 roku w Borysławiu. Był przewodniczącym Knesetu, a w latach 2001-2003 ambasadorem Izraela w Polsce. Kawaler Orderu Orła Białego był orędownikiem dialogu między naszymi krajami.
Chcemy uczcić pamięć człowieka, który swoim życiem i działaniem głosił tolerancję, pojednanie, przyjaźń między narodami.
Kołobrzeskie Liceum od dekady organizuje projekty wspólnie z Liceum w Ra'anana w Izraelu,
Jedyne, co my możemy tak naprawdę zrobić i co robimy, to po prostu kontakt i współpraca.
która ma też szerszy wymiar.
Powinniśmy rozmawiać ze sobą nawzajem. Tylko tak można poprawić wzajemne relacje, tak jak tu i teraz. Tak najlepiej zwalcza się stereotypy.
Niedługo uczniowie z Kołobrzegu odwiedzą swoich przyjaciół w Izraelu.
Do Centrum Studiów Ratzingera w Bydgoszczy trafiły niezwykłe pamiątki. Wśród nich mitra i ornat, których używał papież Benedykt XVI. Będzie można je oglądać w powstającym Muzeum Diecezji Bydgoskiej.
Złoty ornat, w którym papież sprawował msze święte, czerwone buty, mitra i bielizna kielichowa. Jest też wyjątkowa czerwona stuła z papieskim herbem.
Jedyna rzecz na świecie, nie ma czegoś takiego nigdzie w świecie. Bardziej najczęściej jak widzimy zdjęcia Benedykta XVI, widzimy go właśnie w tej stule.
Dary zgodnie z wolą zmarłego papieża przekazał do Centrum Studiów Ratzingera w Bydgoszczy papieski sekretarz, arcybiskup Georg Gänswein.
Jesteśmy jedynym takim <laughs> miejscem poza Niemcami na świecie. Nie w Europie, nie w Polsce, na świecie. Więc to jest bezsprzecznie jakieś ogromne wyróżnienie. Dla mnie osobiście jest to wielki znak zaufania, bliskości Benedykta XVI, nie tylko z Polską, ale z Bydgoszczą.
Papież Benedykt XVI był człowiekiem bliskim świętemu Janowi Pawłowi II i Polsce. Protestował przeciwko wprowadzeniu stanu wojennego w naszym kraju.
Widać było w jego oczach wielką wdzięczność za tą polską obecność w Watykanie i przy jego pontyfikacie, za modlitwę, którą Polacy go otaczali.
Józef Ratzinger do Polski zawitał 9 razy, jednak tylko raz jako papież.
Teraz Królestwo Niderlandów. W Tilburgu zebrały się polonijne zespoły piłkarskie ze Starego Kontynentu. Na klubowe Mistrzostwa Europy przyjechało aż 50 drużyn.
Mistrzostwa rozpoczęła rozgrywka juniorów.
Wygraliśmy dwa mecze, jeden przegraliśmy i teraz grają właśnie. I jak czerwoni wygrają, no to mamy pierwsze miejsce.
Rywalizowały dzieci w wieku od 8 do 12 lat.
Dużo emocji. Wydaje mi się, że chyba bardziej rodzice byli zdenerwowani jak dzieci.
Emocje były ogromne, niezależnie od wieku piłkarzy.
Wiemy, że czekają nas ciężkie mecze, ale jesteśmy na to gotowi. W lidze radzimy sobie świetnie, także i tutaj chcemy przenieść te wyniki.
Organizatorem spotkania dla polonijnych piłkarzy był Marcin Sieroń, prezes Fundacji Białe Orły.
To są klubowe Mistrzostwa Europy dla drużyn z regionu Belgia, Niemcy, Holandia. Mam nadzieję, że w następnym roku zawitają z Anglii, czy Szkocji, czy z Norwegii.
Wygrały dzieci z drużyny Inter Brussels z Belgii, natomiast zwycięzcami klubowych Mistrzostw Europy został zespół Rood-Wit Helmond z Królestwa Niderlandów.
Inflacja nie omija także sektora turystyki, jest drożej niż kiedykolwiek wcześniej. Pomimo to branża systematycznie odbija się po pandemii, a nasza chęć do podróżowania stale rośnie. O rozpoczynającym się sezonie wakacyjnym Przemysław Toczek.
Wakacje są, słońce jest, czas więc na wakacyjny wyjazd i tu zaskoczenia nie ma. Polacy ponownie najchętniej wybierają Grecję, Chorwację oraz Hiszpanię. Popularnością cieszą się również Włochy oraz Turcja. Ale zdaniem wielu pytanych o to naszych rodaków, także tych z zagranicy, dobrym wyborem jest również pozostanie nad Wisłą. Właśnie taką drogą chce pójść 65% wszystkich urlopowiczów.
My rekomendujemy takie miejsca, które są nieoczywiste, ale jednocześnie świetne do wypoczynku z rodziną, z przyjaciółmi. I w Polsce takich miejsc jest bardzo dużo, bo każdy region oferuje zarówno turystykę aktywną, turystykę kulturową i tutaj te miejsca są niezliczone.
Pogoda upalna, ale w przypadku wakacyjnych wyjazdów potrzebna jest też chłodna kalkulacja. Dlatego 1/3 Polaków w tym roku pozostanie w domach. Ci, którzy z kolei zdecydują się na wyjazd na terenie naszego kraju, wydadzą na niego ponad 2250 zł. W przypadku wakacji zagranicznych będzie to niemal 4000 zł. To odpowiednio o niemal 500 zł i ponad 800 zł więcej niż wydaliśmy na wakacje przed pandemią. Koszty więc rosną, a oczekiwania musiały niestety zmaleć. Przemysław Toczek, Polonia 24.
Beyond Pierogis, tak nazywało się kulinarne spotkanie w konsulacie RP w Nowym Jorku. Smakosze z różnych stron świata mieli okazję skosztować polskich dań w wykonaniu mistrza Macieja Nowickiego, szefa kuchni Muzeum Pałacu Króla Jana III w Wilanowie.
Współczesna polska kuchnia to coś więcej niż pierogi, żurek czy bigos.
Jedzenie było niesamowite, a desery wyśmienite. Dało się poczuć wyrafinowany smak. Rozkoszowałam się tymi daniami.
Przebojem okazał się chłodnik ze szparagami, startą rzodkiewką i gotowanymi burakami, ale kaczka na puddingu z pasternaku z sosem z rabarbaru była dla wielu niespodzianką.
Jedzenie ich zaskoczyło, smaki ich zaskoczyły i rzeczywiście spodziewali się pierogów, a dostali zupełnie co innego.
O polskiej kuchni opowiedział Maciej Nowicki, który fascynuje się staropolskimi przepisami.
Podobał mi się kontrast między smakami słodkimi a słonymi. Dowiedziałem się dużo o historii polskiej kuchni z XVII wieku, czyli czasów króla Sobieskiego, szerzej o historii Polski.
Nie ma lepszego sposobu na promowanie kultury kraju niż kulinaria.
Według mistrza mocną stroną polskiej kuchni jest jakość produktów, a także wyjątkowe smaki, kiszonki czy dary lasu.
Z nami zapowiadany gość, profesor Tomasz Szram, członek oddziału polskiego Explorers Club i kapituły Nagrody imienia Benedykta Polaka. Witam pana bardzo serdecznie, panie profesorze.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Panie profesorze, tak jak mówiliśmy wcześniej, nagroda imienia Benedykta Polaka jest przyznawana za wybitne dokonania badawcze i eksploracyjne na ziemi, morzu, w powietrzu i w kosmosie. W tym roku otrzymali ją botanik profesor Marta Kolanowska w kategorii badacza polskiego i litewski historyk profesor Rimvydas Petrauskas jako badacz zagraniczny. Co przesądziło o tym wyborze?
Panie redaktorze, no, odpowiedź nie jest prosta z tego względu, że rokrocznie mamy do czynienia z wieloma wartościowymi kandydaturami i liczba tych kandydatur rośnie, także no, nasi laureaci muszą rzeczywiście wykazać się jakimiś bardzo wartościowymi i no, zaryzykuję to określenie, efektownymi osiągnięciami. Nagroda jest przeznaczona dla badaczy, dla uczonych. Tutaj należałoby dodać, że ponad stuletni The Explorers Club skupia odkrywców. Badacze są odkrywcami oczywiście, ale w klubie są i inni, są podróżnicy, są ci, którzy docierają jako pierwsi w niezwykłe miejsca, na szczyt Everestu, na Księżyc, do głębiny Rowu Mariańskiego, że tylko przytoczę. Ale Nagroda Benedykta Polaka jest przeznaczona dla badaczy, dla naukowców. Istnieją dwie kategorie: dla obywatela polskiego i dla badacza zagranicznego, obcokrajowca, który współpracuje z badaczami polskimi i no, którego wyniki są ważne także dla Polski i dla polskiej nauki. W tym roku nagrodę, że się tak wyrażę, polską, nie dla Polaka, a dla Polki w tym wypadku, otrzymała pani profesor Marta Kolanowska. Kapituła była pod wielkim wrażeniem zarazem wartości naukowej badań pani profesor, jak i tego, bo to jest pewna nasza preferencja, nie decydująca, ale daję sobie znać, tego, że to są badania terenowe, że pani profesor Kolanowska w tym przypadku, w przypadku tegorocznej nagrody, no, szukając swoich interesujących ją obiektów, a są to orchidee, są to storczyki, Penetruje, wdziera się w głąb dżungli kolumbijskiej i tych storczyków odkryła 370 nowych gatunków. Więc zarówno jej osiągnięcia naukowe, uznawane już szeroko w świecie, jej, jak i osiągnięcia terenowe, jej dynamika, to jest młoda osoba. Myśmy chyba nawet nie wiedzieli, że tak młoda, dokonując tego wyboru. Pani profesor studia ukończyła 14 lat temu. Dzisiaj jest już samodzielnym pracownikiem naukowym. To wszystko stanowi o tym, że tę nagrodę dostał ktoś bardzo wartościowy w dziedzinie nauki polskiej.
A jakimi osiągnięciami wykazał się litewski historyk, profesor Rimvydas Petrauskas?
W przypadku właśnie, <laughs> do niego chciałem przejść. To jest jakby inny przykład, inny typ badań naukowych. Profesor Petrauskas nie musi się wdzierać do dżungli, on jest historykiem. Prowadzi badania typowe dla historyka, archiwalne, z księgami, z papierami. Natomiast jego zasługi polegają na czym innym. I to on dokonuje odkryć naukowych dla siebie, dla nauki, ale on odkrywa też te swoje osiągnięcia dla innych. W tym przypadku jest autorem, czy jednym z głównych autorów przewartościowania spojrzenia nie tylko historiografii litewskiej, ale w ogóle społeczeństwa litewskiego na okres związku historycznej Litwy Wielkiego Księstwa z Polską, na okres Rzeczypospolitej Obojga Narodów, ogromnie wartościowy dla obu stron. A z perspektywy litewskiej, no, była pewna rezerwa w ocenie tego, nazwijmy to, polskiego rozdziału, czy wspólnego z Polską, może lepiej rozdziału historii Litwy. I już nie ma czasu, żeby wnikać, jakie było tego podłoże. Powiem tylko, że ja, który też jestem historykiem, ja to rozumiem.
Jest to na pewno bardzo wartościowa praca z punktu widzenia stosunków polsko-litewskich.
Natomiast z całą pewnością, zarówno jeśli chodzi o zmianę wiedzy, nie tylko nauki, ale i społeczeństwa litewskiego w przeszłości, jak i dla współpracy polsko-litewskiej naukowej, dla której profesor Petrauskas, obecnie rektor Uniwersytetu Wileńskiego, poniósł też bardzo wielkie zasługi.
A panie profesorze, Tak.
Także to też <laughs> wyniosło go na pierwsze miejsce w kategorii tegorocznej obcokrajowca zasłużonego we współpracy.
No i warto podkreślić, że tegoroczni laureaci trafili naprawdę do bardzo zacnego grona naukowców, badaczy i odkrywców, prawda?
Z całą pewnością. I to jest, no, to była 9. edycja, czyli mamy już blisko 20 takich laureatów i to są naprawdę ludzie o imponujących osiągnięciach. Jeśli nagroda Benedykta Polaka ma służyć promocji tych osiągnięć, docenieniu tych osiągnięć, a myślę, że tak jest, no to spełnia swoją rolę i możemy być tylko usatysfakcjonowani, bo z pełnym przekonaniem dajemy ją bardzo wartościowym kandydatom.
I my jesteśmy za to bardzo wdzięczni. Profesor Tomasz Szram, członek kapituły Nagrody imienia Benedykta Polaka, był naszym gościem. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za rozmowę, za spotkanie.
Również dziękuję.
I to wszystko teraz. W Polonii 24 spotkamy się jutro o stałej porze. Dziękuję za uwagę. Spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.